Moi drodzy, jesteśmy w trudnych czasach. W związku z tym dzisiaj zrobimy medytację, która nazywa się medytacja na trudne czasy. E, mudra. Jeśli ktoś z Was pamięta, jak kiedyś w szkole zgłaszaliśmy się do odpowiedzi, to jest właśnie ta mudra. Czyli palec środkowy i wskazujący proste, wyprostowane, złączone razem, pozostałe dwa palce zamknięte kciukiem. I teraz tak, prawa dłoń, zgłaszamy się do odpowiedzi. Tyle tylko, że łokieć swobodnie tutaj e, zwisa, pionowo do góry. Lewa dłoń, koniuszki tych dwóch palców dotykają do miejsca, gdzie czujesz, gdzie jest twój ośrodek serca. Tak naprawdę, jeśli pociągniemy, pociągniemy linię pomiędzy sutkami i prostopadle do niej linię pionową od naszego nosa, to tutaj na przecięciu to jest ten punkt. I oczy są albo jedną dziesiątą otwarte, patrzymy na czubek nosa, albo zamknięte i koncentrujemy się na punkcie pomiędzy brwiami. I bardzo ważny jest oddech. Kluczowy oddech jest tej medytacji. Oddech jest długi, spokojny, natomiast na wdechu koncentrujesz się na tym, jak powietrze przez nos dociera do przysadki, czyli do trzeciego oka, i dalej na wdechu ciągniesz do tego miejsca, do serca. Bardzo ważne jest, żeby poczuć przepływ energii tutaj, tak? Nos, przysadka i w dół do serca. Wydech swobodny. I to jest medytacja. Także, kochani, zapraszam. Zaczynamy jedenaście minut tej medytacji. Oddychaj wolno, w medytacyjny sposób, ale kontrolując oddech. Czyli wdech przez nos do trzeciego oka i potem w dół do serca, gdzie dotykają twoje palce. Twój oddech powinien dotknąć całego tego obszaru, całej tej drogi. I należy to poczuć.
Dlaczego ta medytacja działa? To jest medytacja, która w efektywny sposób otwiera czwarte, piąte i szóste centrum energetyczne. Ona jest jak wąż. Twój nos to są jakby usta węża i ciało węża to jest ten oddech, który wije się w ciele. Tak naprawdę tajemnica tej medytacji polega na tym, że ona harmonizuje, równoważy dystrybucję czerwonych i białych krwinek krwi. A to jest rzecz, która jest jedną z najtrudniejszych rzeczy do skontrolowania w swoim ciele. Dzięki temu ta medytacja może dać Ci pełne zdrowie. Żeby opanować tę medytację do perfekcji, rób ją raz dziennie przez czterdzieści dni.
I żeby zakończyć, weź głęboki wdech. Zatrzymaj powietrze w płucach, zaciśnij mięśnie u podstawy kręgosłupa, wyprostuj kręgosłup, pociągnij energię po kręgosłupie do głowy. Wydech, jeszcze raz wdech. Ciągniemy energię od podstawy kręgosłupa do mózgu. Wydech i ostatni raz wdech. I wydech. Rozluźnij pozycję, opuść dłonie, oddychaj spokojnie i poczuj efekt tej medytacji. Podziel się w komentarzu rezultatem. I dziękuję, że medytujesz ze mną. Sambha.